Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać.
Let's get money, motherf. Get money. Get money, motherf. Get money. Let's get money, motherf. Get money. Get money, motherf. Get money. Let's get money, motherf. Get money. Get money, motherf. Get money. Let's get money, motherf. Get money. Get money, motherf. Get money.
Przed nami start sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego dwudziestego szóstego. Pierwszy mecz z Zagłębiem Lubin. Szybka symulacja pierwszej drużyny. Krzyż Marin dwa zero, dziękuję. Po porażce z, z Lechem w poprzedniej kolejce spotkań i doznamy małej rezerwy. W dzisiejszym spotkaniu pójdzie pierwszy zespół, że jest jedna pewna zmiana. Ziomek, ty nie zagrasz, bo dopiero wracasz po kontuzji. Do boju, panowie, do boju. O, średni wynik, ale win. Trzy punkty najważniejsze. No. Walczymy o Super Puchar Europy. Wygrywamy dwa jeden. Mattel w siedemdziesiątej siódmej. Taka, Takaks, czy mój lewy obrońca nominalny, strzelił bramkę, chyba w swoim debiucie w tak ważnym meczu. I Nowakowski. Nowakowski to też jest mój kapitan i środkowy obrońca nominalny, który może grać na całej obronie. Obrońcy uratowali mi zwycięstwo, no i fajnie.
Śląsk obecnie zajmuje pierwsze miejsce. Po trzech kolejkach trzeba spróbować go zdetronizować. Dobra, do boju. Do boju. dwa zero. Buksa dublet uszczelił. Ocenię na prawie dziesięć. Dobrze. Kolejnego mojego młodego zawodnika chcę wypożyczyć z opcją wykupu. Naprawdę na dwa lata nie wypożyczam. Rok to jest maks. Akceptuję. A mnie by bardziej przekonały dwa miliony. Spotkajmy się w połowie za milion sześćset. U. No, spoko. Szósta kolejka spotkań. Walka o lidera. Jeżeli wygramy ten mecz, możemy skoczyć na lidera. Boom. Buksa. jeden zero. G G. Okazało się, że Everton jest skłonny zapłacić osiemdziesiąt milionów za Lukę Sucicia. Myślę, że zaakceptuję tą ofertę. No, zaakceptuję ofertę i będziemy szukać S P. Bo obecnie w drużynie, pierwszej drużynie gra i tak Jones z Fergusonem. Sucic wchodził na ławę lub na skrzydło. Tak samo może wchodzić ten chyba, nie? Tego dopiero za darmo sprowadziłem. A na nie mam, kurde, nie wiem. W drugim albo trzecim sezonie kupowałem Sucicia. Parę milionów maksymalnie. Dobra, przyjdę. Szósta kolejka spotkań P K O Ekstraklasy ze Stalą Mielec zagrają rezerwy. Bum, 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 bum. trzy zero. Tabakowski, Acevedo, Szczepaniak. Ruchy transferowe w okienku. Dwa wypożyczenia. Orlando do Coventry City, Nemeth do Aldo City, Francesa sprzedałem do Gentu za prawie piętnaście milionów. Sucic przeszedł do Evertonu, Evertonu za ponad osiemdziesiąt milionów. Kozłowski przeszedł do Feyenoordu za dwa siedemset. Barbieri wypożyczony do C F Fuenlabrada. Siódmy mecz P K O. Do boju, do boju, do boju. Skandal trzy trzy. Nowy sezon w Lidze Mistrzów się rozpoczyna. C S K A chyba mnie lubi. Bo znowu w tej grupie.
A Ajax Lazio i my. Szczerze, C S K A. Rezerwy do boju. Rezerwami moimi. Wielam C S K trzy jeden. Up. W siódmej rozpoczął strzelanie i Nowakowski dwie bramki. Polsko-węgierska siła strzelnicza w tym meczu była. Po meczu z C S K A. No i Lesik. Do boju na wyjeździe. Na wyjeździe. Szybko symulujemy. Wygrywamy trzy zero. Pełna dominacja. Pyk. Liga Mistrzów. Drugi mecz. Lazio. Przyjechało. Pierwsza drużyna do boju. Proszę sobie jeszcze tu zmienić. Sorry ziomek. Możesz tak być potem. I bum, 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 bum. dwa zero Lazio dostało w pierdziel Buksa. Wszedł na boisko i strzelił pół godziny później prawie. I Acevedo w czwartej minucie. Dziesiąta kolejka P K O Ekstraklasy. Pierwsza drużyna będzie walczyć z Rakowem u siebie. Wygrana trzy jeden. Markiewicz, Hiki i Markiewicz. G G. Jedenasta kolejka spotkań. Warta Poznań z Widzewem. Gości nas. Będziemy rezerwami. Wygrywamy jeden zero. Przed nami mecz w Lidze Mistrzów. Amsterdam. Pytania. Do boju. Remis na wyjeździe. To co będę wierzył. Dostaliśmy ofertę prowadzenia reprezentacji Polski. Oczywiście ją akceptuję bez wątpliwości. Witam na pokładzie, tak jest. I pyk. trzynasta. Wygrali dwa jeden. Mecz z Podbeskidziem przed nami na wyjeździe. Drugie rezerwy, jeśli mogę tak nazwać. Acevedo Pap. Zagraniczny strzelec wprowadzamy. Rewanż z Ajaxem Amsterdam. U siebie. Grają nasi najlepsi zawodnicy.
Po bramce Buksy w czterdziestej szóstej minucie. Pyk. czternasta seria spotkań. U siebie z Jagiellonią zagrają nasze rezerwy numer dwa. Bezbramkowo remisują przeciwko Legii. Zobaczymy sobie teraz tylko w kalendarzu, czy coś nie jest. I uj. Nowakowski dla nas, Luquinhas Pap dla nas, Acevedo dla nas. Jeden wygraliśmy. Rewanż z C S K A. Dokonamy tylko jednej zmiany. Damy naszemu, chyba nawet dwóch zmian dokonamy. Tych dwóch zagra. Lekkie zmiany. Oi panowie. Niestety tylko dwa dwa. I teraz to. Do boju przeciwko Winechowi. To groźny mecz. Do boju. Lubin. John cztery zero. Bite Zagłębie. Tu, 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 tu. Rewanż z Lazio Rzym. Obie drużyny przechodzą dalej. O pierwsze miejsce w grupie. Buksa zejdzie. Założyłem tu zawodników od góry. No. Do boju. jeden zero po bramce Hikiego, naszego lewego obrońcy ze Szkocji. Szysz jest kontuzjowany. O nie. Najgorzej. Szysz. Pół roku Szysz właśnie traci. Do końca sezonu już nie zagra. Naprzód osiemnasta kolejka. Stal Mielec na wyjeździe. Wygrana trzy jeden. Mogło być więcej, tylko Jones nie strzelił karnego. dziewiętnasta seria spotkań.
dwa zero. Ty, Garner strzelił w pierwszej rundzie. Olo, zero strzałów. Po pierwszej rundzie spotkań zajmujemy pierwsze miejsce. Przeszli, nie zaczęliśmy jeszcze Pucharu Polski. Wygraliśmy Super Cup.
Dzięki za oglądanie odcinka.
Przeszliśmy.
Mam nadzieję, że się podobał. Załapkujcie, napiszcie komentarz. Do zobaczenia
Gramy z Borussią Dortmund, o jest.
na streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.